W tym filmie zagram w Age of Conflict, ale w roku 1944 i postaram się tutaj obronić Niemcy. Planuję ich tutaj nie boostować. Tutaj od początku, okej, od początku jest tutaj wojna. Tu już jest Francja, tu już jest... To jest scenariusz o nazwie Liberation of Paris, czyli dobra, to jest 44 rok styczeń, ale to nie jest za duża różnica. Okej, tutaj to nie jest jakaś mocna różnica, osobiście uważam. Fajnie, że taki scenariusz w ogóle powstał i że mogę film nagrać. To może sobie spowolnię ten czas. Okej, tutaj teraz trwa wojna. No i to nie wygląda dobrze. Skapitulowało General Government, no generalna gubernia. I jak ja chcę ich wybronić w ogóle? Nie klikając w ogóle pokoju, nie klikając w ogóle pokoju, no to będzie trudno ich tutaj wybronić, osobiście uważam. Nawet tutaj nie klikając pokoju ani nic, mogę po prostu czas przyspieszyć i przyspieszyć tutaj po prostu upadek Niemców, ale ja coś ogarnę, restartuj. Może bym po prostu sobie dał minimalnego boosta do złota. Dam sobie tyle samo, ile ma Związek Radziecki, to chwila. Związek Radziecki ma 6,5 tysiąca, dobra. Ja też sobie tyle dodam i zobaczymy, co się tutaj stanie. Czy jestem w stanie jakkolwiek się tutaj wybronić? No nie wiem, bo jestem tutaj atakowany z dwóch stron. General Government padł. Ja tutaj po prostu jestem w stanie się minimalnie dłużej bić. Ja tutaj od swoich wasali jeszcze wciągam złoto. Tutaj też nie ma tak dużo opcji, jeśli chodzi o obronę państwa czy coś, ale dobra. Paryż skapitulował. Udało się tutaj odbić. Tu jeszcze Wielka Brytania jest, no dobra. I chwila, mam trochę jeszcze złota. Okej, no i koniec. Ale tym razem się utrzymałem trochę dłużej. Związkowi Radzieckiemu też się skończyło złoto, ale tutaj jest jeszcze ten United Kingdom, który no jednak ma troszeczkę jeszcze złota na to, żeby mnie tutaj podbić. To teraz robimy to tak. To jest 6000, 9, 9 plus 8, chyba 17. Dodam sobie 17 tysięcy złota. Oni tutaj jeszcze mają jakieś końcówki tam 5, po 50, to dodam sobie 19 tysięcy złota i zobaczymy, czy teraz jestem w stanie obronić tutaj Niemcy. No w sensie obronić. No jak mocno, jak dużego boosta oni tutaj muszą dostać? Aha, tutaj jakiś scenariusz, gdzie oni od początku mieli jeden zdolności bojowej. No to tutaj by nie było szans. Tutaj też w sumie trochę od RNG zależy z tego, co widzę. 19 tysięcy złota i lecimy. Aha, znowu jeden zdolności bojowej, ale dobra, ja tutaj poczekam. Mamy złoto teoretycznie na obronę. No ale jeden zdolności bojowej ciągle zniweluje RNG trochę. Ile oni mają zdolności bojowej? 6, 6, 6, to Niemcy też zaczną z 6 i 19 tysięcy złota. Czyli suma złota wszystkich tutaj państw, z którymi mamy wojnę, a to jeszcze Włochy są, to chwila, to powinienem 21 tysięcy złota dać. Okej, teraz Niemcy może się obronią. Nie zablokowałem im 6 zdolności bojowej, po prostu im to dodałem. Okej, z Francją sobie trochę radzimy. To jeszcze jest mój wasal niemiecki, czy tam sojusznik, no bo tutaj też jest Sycylia, cała akcja na Sycylii niesamowita. Paryż został przejęty, więc w sumie git. Tu Monako jeszcze istnieje, ciekawe. A Monako chyba nie było ruszone podczas II wojny światowej, ale nie wiem, jeśli się mylę, to niech ktoś napisze w komentarzu. Dobra, ej, trochę się tutaj odbijamy, mamy trochę złota. 4 zdolności bojowe jest na ten moment, nawet Węgry coś tutaj pocisnęły, ale teraz mają 0 złota, więc nie są w stanie atakować, ale Związek Radziecki też bardzo powoli ich tutaj atakuje. Ty, Londyn udało mi się przejąć, więc fajnie. To jest taka symulacja, jak bardzo Niemcy powinny zostać zboostowane, żeby tutaj oni mieli szansę się utrzymać. Zrobię kolejną symulację, nie dodam im złota, ale podboostuję im zdolność bojową od samego początku, ale jej nie zablokuję. Będą mieli taką samą zdolność bojową jak inne państwa tutaj. A Związek Radziecki już stracił swoje złoto, więc mogę przyspieszyć tą grę. Okej, tutaj Wielka Brytania się próbuje coś odbić, ale tutaj powinienem zdobyć już Moskwę, bo jeszcze mamy 4000 złota. Moskwa zdobyta, ale ja się tak wytracę jeszcze, wytracę złoto, zanim tutaj wszystko przejmę, bo jeszcze tutaj stracili złoto ci, Wielka Brytania. 63 rok, podchodzimy pod Kazań i podpisaliśmy pokój. Okej, dobra, ale Niemcy nie mają kompletnie złota, co ich tutaj podbija? Islandia, mamy z Islandią wojnę, Islandia tutaj atakuje sobie Niemcy. Nieprawdopodobna sytuacja, osobiście uważam. Aha, i Szwecja teraz nas atakuje i sobie zdobyli trochę terenów, no dobra. Okej, co tu się dalej stanie? Wielka Brytania walczy z Islandią, no będą się tutaj próbowali trochę odbić, to na pewno. Jest 19 państw na mapie świata teraz, mogę trochę tą grę przyspieszyć w sumie. Szwecja walczy ze Związkiem Radzieckim i to nawet trochę tu terenów zdobyli, ale Słowacja, oni się wyzwolili i podbijają Niemcy, ej. Ej, dobra, Niemcy, Słowacja, halo, statystyki. Słowacja jest top trzecim państwem, jeśli chodzi o tereny. Nacjonalistyczna Hiszpania tutaj atakuje Włochy, okej, Niemcy atakują Włochy. Ej, Niemcy coś dalej próbują, oni mają 6 zdolności bojowej i są w stanie się tutaj bić. Niemcy są dalej drugie, jeśli chodzi o tutaj piksele i oni się znowu tutaj klepią, okej. Oni się tutaj znowu klepali z Wielką Brytanią, Związkiem Radzieckim, no spoko. Aha, ale tu się Szwajcaria wbija. Okej, dobra, tu dochodzi do różnorakich patologii z tego, co widzę. Irlandia kapituluje. Okej, Słowacja się bije ze Szwajcarią, to są takie dwie nowonarodzone potęgi w sumie można by powiedzieć na tym scenariuszu. I Słowacja jest większa od Niemiec, bo tutaj jeszcze Szwecja się wbiła. Zabrała Niemcom państwa bałtyckie i tutaj Danię. Ej, i Słowacja zaraz tutaj skapituluje Niemcy. Niemcy chyba będą kapitulowały, co nie? No i kapitulacja. Ale ja bym to trochę dociągnął jeszcze, bo to wygląda bardzo ciekawie. Ta Słowacja mi nie bardzo zaciekawiła. Więc ja tutaj to jeszcze przez chwilę pooglądam w sumie, co tutaj może się jakiegoś, nie wiem, ciekawego wydarzyć. A wam przypomnę o zostawieniu łapki w górę, suba, wbiciu na serwer Discord i zostawiajcie komentarze z pomysłami na film. Ja je serio będę realizował. Już Age of History 2 kilka pomysłów było, ale dobra, zapauzuję, bo się dzieje akcja, trzeba to komentować. Ale serio, dawajcie pomysły na filmy do każdej gry, którą, nie wiem, nagrywam, do każdej gry strategicznej. Age of History 2, Age of Conflicts, Worldbox, nie wiem, City Skylines, Victoria 3, Crusaders Kings 3, Europa Universalis 3, Hearts of Iron, do wszystkiego. Ja chcę więcej gier nagrywać na tym kanale, niż się skupiać na jednej na kilka miesięcy na przykład, tak jak to było kiedyś. Teraz mam taki plan na ten kanał. Nie wiem, czy on wypali, ale jak wypali, to będzie fajnie. A tutaj Słowacja się bije ze Szwecją. No nowe potęgi nam się narodziły tutaj na tym scenariuszu, z tego co widzę. Wygląda to bardzo ciekawie. Co to jest? United Kingdom. United Kingdom bił się z wolną Francją. Ciekawe. A Słowacja się tutaj wbija w Szwecję, w Związek Radziecki. Ze Szwecją sobie poradzili, Szwajcarię podbijają i Szwajcaria tutaj ma stolicę. I Szwajcaria kapituluje, kolejne państwo znika z mapy. Tu coś zniknęło. Szwecja zniknęła. Ej, ta Słowacja rozwala dosłownie każdego. Halo. Oni się teraz wbijają w nacjonalistyczną Hiszpanię. Przecież to na początku gry był wasal Niemiec, który za dużo nie znaczył. Oni wykorzystali sytuację tego, jak Niemcy były słabe i teraz sobie cisną po prostu. Chociaż front tutaj stoi, no nie no, ej, rozjeżdżają Związek Radziecki. Związek Radziecki szybko jakiś pokój wynegocjował, więc fajnie. Słowacja też nie ma jakoś mega dużo złota, więc ten pokój dla nich też może być trochę opłacalny, ale znowu walczą ze Związkiem Radzieckim. Wbili się w Kazań. Co to jest za miasto tutaj? Dagestan, okej. Ej, na tym scenariuszu miasta są ponazywane, podoba mi się to. Są niby po angielsku, coś tu po niemiecku, jest Danzig zamiast Niemiec, Konigsberg, Berlin, a na przykład tutaj Bratislava. Ciekawe, ciekawe. Ale lubię, jak te nazwy są jakkolwiek ponazywane. Okej, Bułgaria się tutaj trochę wbiła w tą Słowację, ale to nie ma za dużo tragedii. Tu wolna Francja w ogóle wróciła do Europy. Może nie ogólnie do Francji, ale są znowu w Europie. I pewnie tutaj próbują znowu jakoś odbić Paryż, coś. Ciekawe, czy im się to uda. To, czy im się to uda, to w sumie możecie w komentarzu napisać. Trzeba jakoś was motywować do zostawiania komentarzy, bo one podbijają zasięg. Okej, może im się nie udać, ale to jeszcze nie będzie tragedii, bo póki wolna Francja żyje, to ma o co walczyć. No jeszcze żyje, jeszcze żyje, ale Słowacja już jest w Afryce. Tu Sowiet Union w ogóle, oni przecież skapitulowali, oni tutaj jeszcze mają jakieś tereny. A oni nie skapitulowali, oni się na stolicy zatrzymali. Teraz Dagestan został przejęty. Co tu jeszcze trzeba przejąć? Jerewan, no. Tu United Kingdom jeszcze istnieje, oni też, kurde, o Francji już nie ma, ale czy United Kingdom sobie tutaj jeszcze poradzi? Odzyskać jakiekolwiek tereny w Europie, albo, no nie no, niby tereny w Europie tutaj mają, ale jakoś wrócić na swoją wyspę. Mają Islandię, mogą to jakoś strategicznie wykorzystać, osobiście uważam. Okej, Bułgaria skapitulowała i Bułgaria kontra Słowacja to będzie ostateczna wojna. I Słowacja się tutaj już wbija. Pa, jak oni ich jadą. Dobra, może to nie było za szybkie, ale ich jadą mocno. Okej, Słowacja znowu atakuje Bułgarię. Bułgaria ma bardzo mało złota, ale Słowacja w sumie też. Dobra, to będą ciekawe wojny, bo oni się... Chociaż Słowacja ma większy przychód, więc oni tutaj myślę, że wygrają to na spokojnie. Zdobyli ich jedną, drugą stolicę, no i kapitulacja. Słowacja wygrała tą symulację, ale nie taki jest cel tego filmu, okej? Nie taki jest cel tego filmu. Jak mocno muszę zboostować Niemcy, żeby oni sobie poradzili? Mogłem po prostu kliknąć Restart Game. Robimy tak, 6 zdolności bojowej, nie blokuję im tego i 25 tysięcy złota. No z takim startem powinni sobie poradzić. Przecież tutaj na spokojnie myślę, że sobie tu już dobiją ten cały Paryż, ogólnie całą Francję. Wbijają się w Wielką Brytanię, zdobyli Londyn, to jeszcze są wojny morskie, Szwecja ich jeszcze atakuje, więc to musi być też RNG, żeby nie byli za bardzo atakowani. Okej, Związek Radziecki się wyzerował, a tutaj się całkiem potężnie wbił, ale Niemcy nie mają złota i Wielka Brytania sobie tutaj ich podbija. Ale im się też skończyło złoto. I czy to Hiszpania, w sensie Hiszpania, to Włochy ich koniec końców musiały anektować. Jak mocno trzeba ich zboostować, żeby sobie poradzili? Już przed chwilą było dobrze. 30 tysięcy złota i 6 zdolności bojowej. Francja to jest już formalność, myślę. Obrona przed Wielką Brytanią powinna się udać. Związek Radziecki sobie przyjął Węgry. Oj, Związek Radziecki mocno front przedłużył. Formalnością powinno być to, żeby zrobić to, czego Adi nie zrobił podczas wojny. A tutaj teraz te Niemcy zrobiły i sobie atakują. Mają złoto jeszcze, ale nie dotrą do końca Związku Radzieckiego chyba. Chociaż może uda im się przejść. Udało im się. 30 tysięcy złota to jest chyba odpowiednia kwota, plus 6 zdolności bojowej na sam początek. 20 tysięcy złota. A tu już będą mieć naprawdę powoli, bo tereny są nieprzyjemne. I rozejm. Tak się prezentuje mapa po tym pierwszym całym rushu, który trwał 40 lat, ale ogólnie Niemcy powinny obrać taką taktykę, No żeby najpierw ten cały zachód po prostu ogarnąć, a potem atakować Związek Radziecki, nie? Tutaj tym razem Niemcom się to udało ogarnąć, tak już, tak na szybko tą Wielką Brytanię ogarnąć, jeszcze tą Francję. No i fajnie, fajnie, i zachód ogarnięty i można tutaj atakować. Teraz Niemcy nie mają złota. Teraz sobie inne państwa wykorzystują słabość Niemców, ale dobra, póki co Niemcy żyją i musi po prostu przychód rosnąć. I musi po prostu rosnąć przychód. Póki co nie wyłączam im SI. Może też wyłączenie SI jest jakąś taktyką dla tych Niemców, żeby oni sobie tutaj nie wypowiadali głupio wojen, bo tutaj znowu Szwecja ich atakuje, jeszcze Turcja ich dojeżdża. No Niemcy niby wygrały wojnę, ale tutaj znowu upadają, Szwecja ich atakuje. I sobie przejęli Berlin, teraz Niemcy muszą sobie przenieść stolicę dokąd? To nie jest nazwane. Obok Lyonu. No i jak wcześniej Słowacja sobie przejęła całe Niemcy, tym razem sobie Szwecja te całe Niemcy przejęła. A co tutaj? Islandia się wyzwoliła. Aha, ciekawa sytuacja. Okej, Turcja ich atakuje, Niemcy się coś odbijają. Niemcy odbijają sobie teren od Szwecji, bo Szwecja nie ma złota, ale Niemcy też za bardzo nie mają statystyki. Niemcy są drugie, Szwecja jest pierwsza, a trzecia jest Turcja, Związek Radziecki jest dopiero czwarty, więc też ciekawa sytuacja tutaj się wydarzyła. Ej, Niemcy jeszcze coś próbują i Niemcom to się może jakkolwiek udać? Nie no, coś tu atakują. Niemcy chcą sobie tutaj dobić Związek Radziecki, to w sumie chyba dobry ruch, to nie dostrzegam tragedii w tym, ale Niemcy sobie przestały radzić, Szwecja ich rozjechała, Związek Radziecki ich tutaj dobija. Patologia, patologia. Te Niemcy są w stanie sobie tutaj wygrać, ale oni później po tej wojnie są wyzerowani i inne państwa po prostu sobie ich tutaj atakują. A co tutaj się stało? Saudi Arabia, co oni tu robią w ogóle? Skąd oni się zrespili tutaj? Oni przecież na początku, no w każdym scenariuszu w sumie upadali, tak na początku, więc w sumie ciekawa sytuacja. Islandia się jeszcze wyzwoliła, Islandia też ma w ogóle Londyn prawie. Okej, dobra, teraz Szwecja sobie ich podbija, odbija tam tereny. No ale przecież Islandia jest najmniejszym państwem, ale nie wygląda jakoś tragicznie ta Islandia. Ale Szwecja wydaje mi się, że to może wygrać. Największe państwo, radzą sobie z innymi państwami podczas wojen. No w sensie wiadomo, jako takie duże państwa sobie nie będą radzili jakoś mega dobrze, nie będą rozjeżdżać od razu tych państw, ale no nie no, jakoś sobie tutaj dają radę, chociaż Islandia się tutaj w nich wbija. Islandia sobie jakieś tereny przejęła i Niemcy są teraz najmniejszym państwem, bo są dosłownie tylko i wyłącznie w Afryce. No nie no, tu jeszcze mają jakieś tereny w Europie, ale tak to głównie w Afryce, więc ciekawa sytuacja. Tutaj jeszcze ich Islandia atakuje. Portugalia tu przejmuje jakieś tereny od Hiszpanii. A tu co jest? Aha, Związek Radziecki skapitulował, ale Szwecja nie ma złota, żeby sobie przejąć te tereny. Ciekawe. No to nie no, to w takim momencie Szwecja będzie rozjeżdżana, bo nawet jak będą mieli złoto, to będą oni to złoto automatycznie zużywać na dobicie tych terenów, chociaż dobra, zrobili to szybko, ale Islandia jaka tu się potężna stała. Islandia i Szwecja to są teraz dwie największe potęgi, więc to może być ostateczna wojna, chociaż to jeszcze nacjonalistyczna Hiszpania rośnie. Trochę nawet odbili terenów od Portugalii, teraz biją się z Islandią, no i dobra, Islandia tutaj pokazuje wyższość nad państwem, które jest trzecie w tabeli. No, jeszcze Portugalia się tutaj wbija, podzielą się pewnie jakoś tymi terenami zaraz. No Islandia, ej, jeszcze jakąś ofensywę na Szwecję wyprowadziła, chociaż doszła szybko do pokoju. Ej, Islandia tutaj ciekawie wygląda. Nie jest to jakieś duże państwo, ale mają jednak sporo terenów, drugie największe państwo i te tereny są jednak bardzo jakościowe, bo tu Szwecja ma głównie już takie tereny, no wschodnie, a tutaj Islandia ma zachodnie, więc to jest trochę różnica, ale Turcja jeszcze tutaj atakuje tą Szwecję, więc Szwecja sobie tutaj, no coraz gorzej radzi, ale jeszcze są w grze, jeszcze mają najwięcej terenów, teoretycznie nie mają dużo złota, ale no inne państwa też dużo złota nie mają, najbogatsze państwo to jest tylko 13 tysięcy złota i to jest Portugalia.
To nie jest jakoś mega dużo, teraz Szwecja chce sobie tutaj odbić jak tereny od nich. No Portugalia, Islandia tutaj atakuje. Ej, Portugalia jak rośnie, przecież wyprzedzili tutaj Islandię. No i tutaj, ale sobie okrążyli tak tutaj trochę tą Islandię. Wygląda to całkiem mocno. Szwecja straciła w ogóle swoją stolicę na rzecz Islandii. Teraz mają stolicę w Tallinie i skapitulowali. Teraz Islandia i Portugalia sobie robią wyścig, kto więcej terenów od nich przejmie. Chociaż tu jeszcze Turcja chce coś zyskać. Ciekawie to wygląda, osobiście uważam. Islandia, no dalej wygląda na całkiem potężne państwo, mimo tego, że stracili trochę terenów. Ciekawe tu rzeczy mogą dziać się pod koniec, ale Arabia Saudyjska tutaj też sobie Turcję podbiła. Teraz atakują Portugalię, chociaż dobra, za bardzo nie wyszło, ale Arabia Saudyjska też tutaj rośnie w siłę, z tego co widzę. No jakoś sobie radzą z tą Turcją, chociaż Turcja jeszcze w ogóle swoją stolicę otrzymuje, Ankarę, ciekawe. Ale Portugalia jak tutaj rośnie. Teraz Islandia tutaj atakuje, sobie złączyli tutaj fronty. Turcja próbuje się odbijać, Turcja atakuje tą Portugalię. Kurde, to już są takie momenty, że trochę FPS-y spadają, ale 10 FPS-ów, 11, 8, 15 w tej grze, w takim momencie rozgryw to nie ma tragedii, bo tutaj chociaż widać jakkolwiek jak te fronty przechodzą tak płynnie. Portugalia tutaj dużo terenu straciła i ta Islandia jak tutaj potężnie wygląda. Portugalia, no jeśli Portugalia chce coś tutaj zyskać, to muszą sobie Turcję dobić, ale później będą graniczyli z dwoma państwami tak nieprzyjemnie, od północy i południa, więc nie stawiałbym na to, żeby oni tutaj jakkolwiek sobie poradzili, ale to się jeszcze zobaczy, ale to może być bardzo ciężkie dla nich. Jeśli na przykład Arabia Saudyjska i Islandia ich tutaj zaatakują w tym samym momencie, a że Turcja się tu jeszcze utrzymuje, no Turcja też tutaj nie ma przyjemnych granic. No i Islandia sobie ich rozjeżdża. I czy to będzie ich koniec? Sobie podpisali rozejm, jeszcze tu Arabia Saudyjska jest, ale Portugalia tak tutaj z tej części państwa, gdzie pokazuję kursorem, przeniosła się po prostu na zachód, tam gdzie ich tereny były w sumie od początku, gdzie sobie Hiszpanie podbijali tak powoli. Tutaj ostatnie okrążenie, jakieś tereny Portugalii dalej od ich stolicy zostały dobite. Turcja może upaść, Turcja upadła i Portugalia tutaj jeszcze jest, oni dalej coś mogą namieszać, bo dalej graniczą z Arabią Saudyjską i Islandią. Arabia Saudyjska teraz się wbija w Islandię. Portugalia i Arabia Saudyjska sobie tutaj ten półwysep Apeniński prawie dobili. A co to jest? Ty tu jeszcze Portugalia jest tak okrążona, ciekawie to wygląda. Okej, okrążenie zostało dobite. No jeśli Arabia Saudyjska i Islandia coś sobie tutaj powalczyć, to musieliby najpierw sobie Portugalię dobić, bo ona im tutaj pewnie będzie ciągle przeszkadzać jakoś. Okej, Portugalia się wytraciła ze złota i są teraz atakowani przez dwa państwa, ale wydaje mi się, że jeszcze na chwilę się tu mogą utrzymać. Wydaje mi się, że jeszcze chwilę tutaj przeżyją. Islandia tutaj dobija Arabię Saudyjską. Dobra, ta symulacja się już tutaj trochę przedłuża. Chociaż nie no, ej, ciągle coś się tutaj dzieje. Islandia znowu mocno atakuje. Tutaj kolejne okrążenie takie zostało zrobione. Pewnie one zostanie dobite zaraz. No może już w tej wojnie? Chociaż nie no, Arabia Saudyjska coś się jeszcze bije. I sobie jeszcze się biją z Portugalią w tym samym czasie. Chociaż Islandia ich tutaj jeszcze mocniej atakuje. Okej, Arabia Saudyjska się tutaj wbiła. No to już będzie koniec Portugalii, osobiście uważam. Lizbona zostanie przejęta, ich kolejna stolica też. Ich jeszcze kolejna stolica czy zostanie przejęta? Nie została. Aha, Islandia się tutaj po prostu wbija. Portugalia dalej ma tutaj jakieś dziwne tereny okrążone. Szczerze chciałbym, żeby ta Portugalia już upadła i żeby doszło do ostatecznej wojny pomiędzy Arabią Saudyjską oraz Islandią. I upadli, i upadli. Teraz będzie ostateczna wojna. Kto ma więcej złota? O, Islandia ma dużo złota, ale dobra, teraz też dużo wydali. Aha, Ustanawiają rdzenne miasto, no tak, o teraz AI będzie też takie rzeczy robiło. No więc ta wojna może tutaj potrwać jednak trochę dłużej, niż mi się wydawało. Arabia Saudyjska tutaj się jeszcze odbija. Odbijają sobie jakieś jeszcze tereny, więc ciekawie tutaj może jeszcze wyjść. Mają razem po jeden zdolności bojowej. Przez teraz ta granica wygląda dziwnie. No nie no, ta wojna będzie trwała długo, osobiście uważam. Chociaż, no nie no, to się ciągle będzie działo to samo, więc ja tutaj poczekam, aż się coś tutaj więcej stanie i wam to po prostu pokażę. Nie będę komentował ciągle tego samego. I teraz Islandia mocno sobie tutaj atakuje. Arabia Saudyjska nie ma złota i doszło do konferencji pokojowej. Ale dobra, Arabia Saudyjska tu już jest w tragicznej sytuacji. No nie chce mi się wierzyć, że oni tutaj ogarną. Ej, to jest 6 do 1, halo. Ta wojna powinna się już szybko zakończyć. Islandia ma tutaj złoto na prowadzenie tej wojny, na poczekanie, aż oni się wyzerują. Tylko żeby oni nie ustawiali też ciągle tych rdzennych miast, bo to osobiście uważam, już nie ma za bardzo sensu. No ziomek, po prostu atakuj. Nie ustanawiaj rdzennych miast, bo to nie ma sensu, skoro oni tak tutaj zaraz cały świat sobie przejmą i wygrają, a ja po prostu tej symulacji wyjdę, no i mogę wyjść. Dobra, teraz tak, 40 tysięcy złota, 6 zdolności bojowej, wyłącz SI państwa. Sami z siebie nie będą nikogo atakowali. Zobaczymy, co tutaj teraz z tej wojny wyjdzie. General Government pada, ale dobra, to trzeba tylko poczekać, aż wszystkie państwa się tutaj wyzerują. Związek Radziecki się wyzerował, Wielka Brytania jeszcze trochę trzeba poczekać na nią. I tutaj poczekam, chcę zobaczyć, czy Niemcy tutaj upadną od razu po tej wojnie, jak będą wymęczeni, czy nie. No cel jest taki, żeby nie upadli tym razem. Okej, Wielka Brytania już tutaj jest podbijana. Sami z siebie nie będą nikogo atakowali. Turcja tutaj atakuje. Oj, Turcja jeszcze tereny przejęła. Ale Turcja też nie ma jakoś dużo złota, ale dobra. Niemcy się utrzymują. Poczekam jeszcze tak może 100-200 lat w grze i zobaczę tutaj po prostu, czy Niemcy będą upadać tutaj na samym początku. Mają złoto, mają zdolność bojową, sami z siebie nikogo atakować nie będą, bo wyłączyłem im SI państwa. No i sami z siebie nikogo nie atakują, mają tutaj chill, sobie po prostu złoto zbierają. To jakby doszło do jakiejś wojny, to by sobie poradzili, myślę. Na przykład taka Szwecja ich atakowała. To jakby oni ich teraz zaatakowali, to od razu pokój, a jakbym knął walcz do śmierci? Aha, mają jeden zdolności bojowej, ale dobra, trzeba poczekać, to trzeba poczekać. No i i Niemcy sobie tutaj normalnie radzą. To mogłem nawet mniej tego złota dodać, ale po prostu wyłączyć im SI państwa, żeby te Niemcy tak same z siebie żadnych głupot tutaj nie robiły. No i by się udało. No z Turcją też sobie tutaj jakoś radzą. Mają wyłączone SI państwa, więc to tutaj Turcja ich zaatakowała i tutaj no stracili tereny, więc fajnie.